Jesteśmy następni! Mam nadzieję, że posiłki są w drodze.
Widzę ich.
Masa przestępców na ulicach ostatnimi czasy. Myślałem, że na... Atakuję cel! Przestań! Tutaj! Strzelać, by zabić!
Jesteśmy coraz bliżej. Trzymasz się, B D? Nie patrz w dół.
Mam cię, zdrajco.
Co ci tyle zajęło?
No wiesz, kręciłem się. Ach, zwiedzałem sobie. Ach, dawno nie byłem na Coruscant. Mm. Dzięki, Boat.
Taka robota, Kestis. Gdy zobaczyłem zapadający się dok, pomyślałem, że ta akcja może się skończyć bardzo szybko.
Po co im to ułatwiać?
A!
Gdzie jest załoga?
Zmierzają na jacht. Tam się z nimi spotkamy. A, i brawo zabrania używania komunikatorów.
No to cisza na łączach. Brawo wie, co mówi.
Kubi i Lis chyba już w tej chwili głodują.
Głodni Klatuinianie? Nie chcemy do tego dopuścić.
Przypomnij mi, bym ci kiedyś opowiedział o misji na Karidzie.
Fabryka najwyraźniej zatrzymała jacht. Jak dla mnie bomba.
Brak kanonierek. Załoga musi coś kombinować.
Nie każmy im czekać. Jak mamy cię zabrać na drugą stronę?
No dobra, nie udało się. Myślisz, że zdołasz zrzucić tę skrzynię?
Warto spróbować. Gotowe!
Ten plecak się przydaje.
Przypomnij mi kiedyś, to opowiem ci, skąd go mam. To cię nauczył takich ruchów.
Mój mistrz. Za każdym razem, gdy upadałem, podnosił mnie na nogi.
Brzmi jak dobry nauczyciel. Patrol szturmowców.
Szukają nas.
Lepiej nas niż jachtu, no nie? Imponujące.
Po co komu plecak rakietowy?
Ha!
Widzisz ten kabel?
Zajmę się tym, Kestis. Garnki pod nami. Nie można ich ominąć.
Więc przejdziemy przez nich.
Mamy kontakt z wrogiem. Hej, koledzy. Nam szukacie? Broń gotowa! Teraz masz szansę. Wybacz, gdy grasz ze mną w drużynie, od początku masz pod górę. Szturmowcy się zbliżają.
Załatwmy ich.
Jasne. Na twój znak.
Teraz! Teraz!
Trzymaj się! Zakończmy to raz na zawsze.
Gotowy na zabawę! Mm, dobra, znasz się na walce.
Ta, ty też.
Nie mówię w binarnym, ale masz rację, B D. W kupie siła.
Spróbujmy wejść tamtędy.
Przestań czytać mi w myślach, Jedi. Gotowe! Kończyłeś?
Tak, odszukajmy załogę. To wymarłe miasto.
W ostatnich latach Coruscant bardzo się zmieniło. W tych czasach wystarczy wyjść na zewnątrz, żeby narobić sobie kłopotów.
Z tej strony się nie otworzą. Co do kłopotów, spróbujmy uniknąć tego patrolu.
Zgadzam się. Nieprzyjaciele!
Buntownik! Na dole!
Nic nie jest.
Ech, nie cierpię sond szpiegowskich.
Ja też.
Wykończyć! Jakiś ślad Jedi? Nie, podobno na poziomie dwadzieścia trzydzieści cztery mają jakąś awarię. Wypadek na lotpasie. Podejrzewają terrorystów. Myślisz, że to skoordynowany atak? Trudno powiedzieć. Nie zdziwię się, jeśli nas wezwą na górę. No. Panie, o tam!
Trzymaj się, już idę! Kal, idziesz?
Podążam za nim!
Nie uciekniesz mi. Dziękuję prowadzenie pościgu. Wróg zabił jednego z naszych. Nie stać w miejscu. Straciliśmy wszystkich walczących. Wygląda na to, że wszystkie odznaczenia będą moje.
Coś znalazłem.
Dostanę połowę, nie? Ślepy zaułek.
Wracajmy szybko.
Gonię go!
Do dzieła!
Zginął jeden z naszych!
Niezła potyczka.
B D chyba sugeruje, żeby to zrzucić.
Teraz droid będzie mi rozkazywać?
Imperator zmienił świątynię Jedi w swój pałac.
Tak, to Imperium zawsze wychodzi najlepiej. Weź coś, co kochasz i zmień to w coś, na co nie możesz już patrzeć.
Od jak dawna pracujesz z Saw Gerrerą?
Nie za długo. Wziąłem od niego parę zleceń.
Widziałem, że był pod wrażeniem, a to rzadkość.
Jestem dobry w tym, co robię i nie zadaję złych pytań. To połączenie zwykle daje mi wiele możliwości.
Być może zdołamy wykorzystać ten dźwig, aby przejść przez most.
Użyjemy narzędzi Imperium przeciwko niemu.
Jedi tutaj? To chyba jakiś...
Mamy towarzystwo i to wrogo nastawione. Dobra, za to! Mam ochotę na więcej walki. Kto następny?
To chyba jakiś rzadki minerał. No, jest piękny.
Tu jesteś.
Czekałem na ten moment, blaszaku.
Pożałujesz tego.
Naprawdę cię nie polubię.
Za tobą też raczej nie przepadał.
Hmm, nie widzę drogi na górę.
Rozejrzyjmy się.
Wygląda na to, że B D coś znalazł.